Zobaczymy, co jutro w klatce będzie w stanie zrobić Alberto Simao! osiemdziesiąt pięć kilogramów. Czyli się udało. Czyli się udało. Zmieścił się. Elegancko, dobra robota. I zobaczymy, ile wskaże waga przy jego przeciwniku, którym będzie jedyny, niepowtarzalny Marcin Dubiel! osiemdziesiąt trzy osiemset. osiemdziesiąt trzy osiemset, czyli jest przewaga Alberto, ale nie jest tak duża, jak można by się było spodziewać.
osiem pięć jest i osiem trzy prawie, tak?
osiem pięć i osiemdziesiąt trzy osiemset, czyli tak naprawdę prawie osiemdziesiąt cztery. Około kilograma różnicy. Kilogram, z, że tak powiem, z zawiniątkiem.
cztery, no.
Tak, zapraszam panów najpierw do face to face'a. Chodźcie tutaj na środeczek, na środeczek troszkę. Chodź, Alberto. Ostatnia szansa na wymienienie paru słów.
To już nie jest czas na słowa.
<laughs> Sorry.
Panowie ani drgną. Patrzą sobie bardzo głęboko w oczy i szukają tam strachu.
Żeby się nie zakochali w sobie, to ja.
Może będzie jakieś wspólne śniadanie czy coś. Zapraszamy do pozycji bokserskiej, do publiczności. I na koniec ja wam jeszcze zadam ze dwa pytanka. Oni nie chcą, oni już oczywiście, już się weszli w klimat.
Zostaw ich, zostaw ich, zostaw, zostaw.
Tak długiego face to face'a to chyba jeszcze nie mieliśmy.
Zostaw, zostaw, zostaw. Coś do mikrofonu, panowie?
Dzisiaj milczą. Jutro przemówią pięści. Panowie, pozycja bokserska do publiczności. Proszę bardzo. To już ten czas. Marcin Dubiel kontra Alberto już jutro. High League trzy, Gdańsk, Sopot, Ergo Arena. Nie możecie tego przegapić. Ogarniajcie pay-per-view. Już o godzinie dziewiętnastej rozpoczynamy studiem, o godzinie dwudziestej rozpoczyna się gala. Podali sobie ręce, ostatnie słowa. Zostańcie jeszcze na sekundkę. Marcin, chciałem e, zapytać, tak? Marcin, chciałem zapytać na, na sam koniec. E, powiedziałeś, że to już nie jest czas, żeby nic mówić. Uważasz, że wszystko zostało powiedziane? Chciałeś wejść rywalowi do głowy? Jak ty to interpretujesz?
Nie interpretuję tego w żaden sposób. Idziemy się jutro napierdalać.
Okej. Alberto, w takim razie masz mikrofon, to możesz odpowiedzieć. Nie, nie odezwałeś się ani jednym słowem. Dlaczego?
Już dosyć gadaliśmy. czwartego czerwiec jutro. Lecimy.
Dobrze, skoro oni nie chcą więcej mówić, to ja nie będę więcej pytał. Damy im dokładnie to, czego chcą. Chcecie oglądać napierdalankę, dostaniecie napierdalankę. Marcin Dubiel, Alberto Simao, ogarniajcie.
Kupujcie pay-per-view z mojego linku, bo to jest kurwa to, o co was proszę, o nic więcej, bo nie muszę. <laughs>
Dokładnie. Kupujcie linki od swoich faworytów.
Tak, to ja też tylko przypomnę, że